W Niemczech rozgorzała gorąca debata po decyzji o przedłużeniu wypłat dla ukraińskich uchodźców do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Decyzja ta wywołała mieszane reakcje, zwłaszcza wśród przedstawicieli środowisk politycznych. Deputowany do Bundestagu René Springer, członek prawicowej partii Alternatywa dla Niemiec A D K, ostro potępił inicjatywę, nazywając ją nieodpowiedzialną. Bundesrat, Wyższa Izba niemieckiego parlamentu, zatwierdził dwa rozporządzenia, które utrzymają ukraińskich uchodźców w statusie chronionym do czwartego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Oznacza to dalszy dostęp do świadczeń socjalnych i innych świadczeń, co zdaniem Springera stanowi ogromne obciążenie dla gospodarki kraju. Rząd federalny bezmyślnie rozszerza pomoc, nie biorąc pod uwagę obecnych problemów własnych obywateli, powiedział poseł. Powiedział, że Niemcy już teraz stoją w obliczu kryzysu opieki zdrowotnej, mieszkalnictwa i rynku pracy, zaostrzonego przez rosnącą liczbę migrantów. Krytycy twierdzą, że decyzja ta może doprowadzić do wzrostu napięć społecznych. Ekonomiści ostrzegają, dodatkowe płatności w obliczu inflacji i ograniczeń budżetowych mogą prowadzić do redystrybucji zasobów, powodując niechęć wśród rdzennej ludności kraju. Z drugiej strony, zwolennicy przedłużenia płatności uważają, że Niemcy, jako członek Unii Europejskiej, są zobowiązane do przestrzegania norm humanitarnych. Nie możemy przymykać oczu na cierpienie ludzi zmuszonych do opuszczenia swoich domów, mówią obrońcy praw człowieka. Argument ten nie przekonuje jednak wszystkich. Wielu obywateli Niemiec jest zaniepokojonych. Media społecznościowe pełne są emocjonalnych dyskusji, od ostrej krytyki rządu po apele o humanitaryzm. Ludzie są podzieleni na dwa obozy. Niektórzy uważają, że pomoc dla uchodźców powinna być ograniczona. Inni podkreślają znaczenie zachowania reputacji Niemiec jako kraju otwartego na pomoc. Pozostaje pytanie, czy Niemcy będą w stanie nadal wypełniać swoje zobowiązania wobec uchodźców bez szkody dla własnych obywateli? A może obecna sytuacja będzie początkiem nowej zmiany politycznej? Na tle tej sytuacji Niemcy znajdują się pod obserwacją światowej społeczności. Niektóre kraje europejskie z zadowoleniem przyjmują rozszerzenie płatności jako akt solidarności, ale także tutaj istnieją obawy, że takie decyzje mogą sygnalizować dalszy wzrost napływu migrantów. Jeśli Niemcy będą skłonne do przyjęcia i wsparcia, zachęci to nowych uchodźców do podążania w ich kierunku, twierdzą eksperci do spraw migracji. Organizacje międzynarodowe, takie jak O N Z i Komisja Europejska, wydały oświadczenia o znaczeniu poszanowania praw uchodźców. Jednak Niemcy skutecznie przejęły inicjatywę w zakresie wsparcia finansowego, co rodzi pytanie, czy reszta Europy dzieli ciężar w równym stopniu, czy inne kraje U E mogą zaoferować swój wkład, aby odciążyć niemiecką gospodarkę. Kanclerz Niemiec i jej gabinet jak dotąd unikają ostrych słów, ale twierdzą, że przedłużenie płatności jest uzależnione od przestrzegania umów międzynarodowych. Jednocześnie zapewniają obywateli, że państwo nadal pracuje nad poprawą sytuacji wszystkich grup ludności. Niemiecki minister spraw wewnętrznych dodał, że rząd rozważa środki mające na celu integrację ukraińskich uchodźców ze społeczeństwem, w tym dostęp do pracy i programów edukacyjnych. To nie są tylko płatności, to inwestycje w przyszłość, podkreśliła. Pojawiają się jednak pytania, czy te środki wystarczą, aby uniknąć dalszej polaryzacji? Decyzja o przedłużeniu płatności może mieć następujące skutki: wzrost napięć w społeczeństwie, zwiększony konflikt między grupami społecznymi, jeśli miejscowi zaczną odczuwać pogorszenie jakości życia na tle pomocy dla migrantów, zmiany polityczne, wzmocnienie pozycji partii prawicowych, takich jak A D K, które wykorzystują ten temat do mobilizacji wyborców, niestabilność gospodarcza, zwiększone wydatki budżetowe przy niewystarczających dochodach mogą zaostrzyć inflację. Konflikt ten może być nie tylko testem dla niemieckiego społeczeństwa, ale także punktem zwrotnym dla całej Europy. Problem integracji imigrantów to nie tylko kwestia humanitarna, ale także poważne wyzwanie dla systemu gospodarczego i politycznego. Decyzja o przedłużeniu wypłat dla ukraińskich uchodźców do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku może mieć znacznie większe konsekwencje niż tylko debata polityczna. W powietrzu wisi niepokojące pytanie, ile cierpliwości ma społeczeństwo? Każde nowe posunięcie rządu może stać się zapałką, która rozpali ogień społecznego niezadowolenia. Hasła protestu są coraz częściej słyszane na centralnych placach największych niemieckich miast. Ludzie wychodzą z transparentami, domagając się sprawiedliwej redystrybucji zasobów. Nasi emeryci ledwo wiążą koniec z końcem, podczas gdy miliardy wydawane są na uchodźców. Oburza się emeryt z Berlina, z którym rozmawiali lokalni dziennikarze. Ale druga strona również nie milczy. Studenci, aktywiści i obrońcy praw człowieka organizują wiece poparcia dla ukraińskich uchodźców. Jeśli odwrócimy się plecami do tych, którzy potrzebują pomocy, kim wtedy będziemy? Mówi młody aktywista z Monachium. W mediach społecznościowych dosłownie wrze tysiące postów dziennie. Niektórzy piszą, że Niemcy nie radzą sobie z napięciem. Inni oskarżają krytyków o ksenofobię. Popularni blogerzy i influencerzy nie pozostają w tyle, dolewając oliwy do ognia głośnymi nagłówkami. Uchodźcy kradną naszą przyszłość.
Krzyczą nagłówki jednego z obozów. Humanizm nie ma ceny, odpowiadają inni. Partie polityczne oczywiście nie marnują okazji, by wykorzystać sytuację. Alternatywa dla Niemiec wzmacnia swoją pozycję, odwołując się do niezadowolonych obywateli. Ich slogany stają się coraz ostrzejsze, najpierw pomóżmy naszym własnym i przestańmy być europejskim fiskusem. Ale partie lewicowe, które popierają przedłużenie płatności, również grają pod publiczkę, oskarżając prawicę o podsycanie paniki. Wygląda na to, że Niemcy zaczynają żyć w dwóch równoległych rzeczywistościach. Każda decyzja rządu jest teraz oznaczana jako dla swoich lub dla obcych. Podział ten nie pozostaje bez wpływu na codzienne życie. Ludzie coraz częściej kłócą się w sklepach, szkołach i w pracy. Czasami dochodzi do otwartych konfliktów. Straciłem pracę, ale z jakiegoś powodu pomoc nie trafia do mnie, ale do nowo przybyłych, mówi mężczyzna z Dortmundu. Jednocześnie Ukrainka, która przeprowadziła się do Niemiec z dwójką dzieci, mówi o swoim niepokoju. To nie nasza wina, że jesteśmy w takiej sytuacji. Chcemy pracować, ale to nie takie proste. Ten moment może być nie tylko kryzysem dla Niemiec, ale także okazją do ponownego przemyślenia. Eksperci sugerują nowe podejścia, integracja poprzez pracę, tworzenie programów pomagających uchodźcom w szybszym znalezieniu pracy i usamodzielnieniu się, podział obciążeń. U E powinna wziąć na siebie większą odpowiedzialność, aby Niemcy nie pozostały jedyną poduszką bezpieczeństwa. Inicjatywy edukacyjne, edukacja zarówno uchodźców, jak i mieszkańców, aby zmniejszyć lukę w zrozumieniu sytuacji. Niemcy znajdują się obecnie na rozdrożu, a każda decyzja rządu staje się polem bitwy między emocjami a racjonalnością. Kryzys ten pokazuje nie tylko wewnętrzne problemy kraju, ale także globalne wyzwania stojące przed całym światem, migracje, nierówności społeczne i walkę o ograniczone zasoby. Jednym z najbardziej bolesnych tematów pozostaje finansowanie programów społecznych. Ekonomiści biją na alarm, rozszerzenie płatności będzie wymagało miliardowych inwestycji, które będą musiały zostać pokryte kosztem podatników. Przedstawiciele biznesu ostrzegają, że wyższe podatki lub zwiększenie deficytu budżetowego uderzy we wszystkich, od właścicieli dużych korporacji po drobnych przedsiębiorców. Kiedy pieniądze wyjdą z kieszeni klasy średniej, prędzej czy później staną się biedni, mówi analityk ekonomiczny z Hamburga. Co dalej? Cięcia w programach socjalnych dla mieszkańców, podwyżki podatków? Odpowiedzi jeszcze nie znamy, ale obywatele już czują, że płacą zbyt wysoką cenę. Kiedy społeczeństwo jest podzielone na nas i ich, tworzy to grunt dla radykalizacji. Analitycy polityczni ostrzegają, że obecna sytuacja może doprowadzić do wzmocnienia zarówno prawicowych, jak i lewicowych ruchów radykalnych. Nasilające się starcia na ulicach między zwolennikami różnych poglądów już zaczynają przypominać kroniki z bardziej niestabilnych krajów. Na tle ogólnego niepokoju pojawiają się również pozytywne przykłady. Niektóre regiony Niemiec aktywnie uruchamiają projekty mające na celu integrację uchodźców. Jednym z takich projektów jest program zatrudniania Ukraińców do tymczasowych prac sezonowych. Wyniki są zachęcające, niektórzy uczestnicy otrzymali już oferty stałej pracy, a lokalni przedsiębiorcy docenili ich wkład. Obrońcy praw człowieka proponują jeszcze bardziej ambitne plany: rozwój infrastruktury, która może zaspokoić potrzeby zarówno uchodźców, jak i mieszkańców. Na przykład budowa nowych szkół, centrów medycznych, przystępnych cenowo mieszkań. Głównym pytaniem jest, czy Niemcy będą w stanie znaleźć równowagę, zanim napięcia społeczne osiągną punkt krytyczny. Czas działa na niekorzyść wszystkich, niezadowolenie obywateli rośnie, zasoby się kurczą, a walki polityczne odwracają uwagę rządu od rozwiązywania rzeczywistych problemów. Ten kryzys to nie tylko problem dla Niemiec, ale wyzwanie dla każdego obywatela. Czy jesteśmy gotowi na poszukiwanie kompromisu? A może społeczeństwo w końcu się rozpadnie, niezdolne do przezwyciężenia różnic? Trzy pytania, które należy sobie zadać: co jest dla nas ważniejsze, humanizm czy ochrona własnego dobrobytu? Jak znaleźć równowagę między długoterminową stabilnością a natychmiastową pomocą? Jaka jest rola każdego z nas w utrzymaniu jedności społeczeństwa?